Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our
Witajcie w sto pierwszym odcinku Przegranego Tygodnia. Takie świąteczne tygodnie to dla wielu osób czas, żeby sobie pograć i również dla mnie, przy czym troszeczkę przyznam, że planowałem pograć na PlayStation cztery w jakieś gry online. Głównie chodziło o Destiny, żeby sobie trochę ponadrabiać zaległości, jeśli chodzi o moją postać i wreszcie wziąć się za G T A pięć online na P S cztery, które sobie obiecuję już od dłuższego czasu, ale ciągle jakoś problemy techniczne stoją mi na drodze. No i tym razem stanęły problemy techniczne, a stanęły problemy techniczne związane z PlayStation Network. No oczywiście one też dotyczyły Xbox Live, ale moja konsola Xbox trzysta sześćdziesiąt jest w sypialni podłączona i służy ostatnio głównie jako odtwarzacz do filmów. Chciałbym jakoś skomentować logicznie i może jakoś konstruktywnie to, co się wydarzyło przez święta w związku z usługami sieciowymi, konsolowymi usługami sieciowymi, ale w zasadzie nie potrafię. Nie potrafię z tego względu, że po prostu ludzie, którzy za to się wzięli, chodzi oczywiście o tych hakerów, to po prostu banda ch... No ale nie znaczy to wcale, że nie grałem, a grałem dużo na sprzętach mobilnych. W sumie zapomniałem zupełnie powiedzieć, że w ubiegłym miesiącu sprawiłem sobie nową platformę do grania mobilnego i niestety nie jest to trzy D S. Jest to taka patelnia z Androidem, w związku z powyższym oprócz iOS-a mogę sobie też pograć na Androidzie. I w związku z tym na przykład sprawdziłem sobie SimCity Build It. Oczywiście ono też jest na iOSie, ale akurat na telefonie mi wygodniej było. To jest takie SimCity trochę simowate, ale przede wszystkim SimCity, w którym możemy sobie za-, pograć za darmo. Oczywiście to za darmo polega na tym, że w pewnym momencie trzeba tak długo czekać, że te mikrotransakcje wydają się niezbędne, ale nie jest to tak źle rozwiązane jak w Dungeon Keeperze od E A, tym mobilnym. W związku z powyższym można sobie pograć bez wydawania tych pieniędzy, tylko trochę się trzeba w cierpliwość uzbroić. Z tych mobilnych rzeczy jeszcze zakupiłem sobie wreszcie na telefon, bo wcześniej grałem na tablecie i na komputerze, Anomaly dwa od eleven bit Studios. Ponownie będę to przechodził i to jednak jest śliczna i naprawdę fajna gra, a w związku z tym, że była jedna gra z serii Anomaly, w którą nie grałem, to było Anomaly Defenders, to też sobie sprawiłem i tam sobie powolutku zerkam. No, a w związku z tym, że to SimCity mobilne, to Build It, trochę mnie wciągnęło, to stwierdziłem, że może czas najwyższy zakupić sobie wreszcie to, te ostatnie SimCity, które było na komputery osobiste, w moim wypadku na Maca. I okazało się, że hej, jest promocja na Originie. Oczywiście z tym Originem się namęczyłem, bo po zakupie były problemy ze ściągnięciem, z jakimiś update'ami, no ale jakoś się udało się uruchomić. I nie wiem, chyba już nie ma tej promocji. Była taka fajna promocja, że zamiast osiemdziesięciu dziewięciu złotych zapłaciłem dwadzieścia dziewięć za to SimCity.
No i jak usiadłem, to wyłączyłem komputer, było dwie godziny i w ogóle nie wiem, gdzie mi to minęło. Więc jakoś tam wróciła ta chęć na granie w SimCity. Jak, jak byłem młodszy, to lubiłem bardzo SimCity, Settlersy i Heroesów. Takie trzy były serie na komputerze, które bardzo dużo grałem i często po prostu mnie to wciągało na maksa. No i wczoraj znów sobie usiadłem do tego SimCity i minęły <laughs> kolejne dwie godziny. I trochę nie widzę sensu tej gry, w sensie takim, że buduję sobie to miasto, tam już mi się skończyła ta ziemia, gdzie mogę budować. No i jakoś staram się tę infrastrukturę jakoś tak zacieśniać, zazębiać, żeby to funkcjonowało jeszcze lepiej. No to chodzi w SimCity. Tak więc działa, no nie ma problemów tych sieciowych, było fajne promocji, więc jeśli chcieliście sobie w to pograć i jeszcze ta promocja oczywiście jest, to zachęcam, bo to jest fajna gra po prostu. Na Vicie natomiast troszeczkę ruszyłem Danganronpę dwa, ale ruszyłem dość mocno, bo ponad osiem godzin mam na liczniku. Ys Memories of Celceta. Kupiłem w jakiejś promocji było i się trochę wciągam. Ja lubię R P G japońskie, dobrze o tym wiecie. Ys, grałem w Ysa, mam nadzieję, że dobrze to czytam, w Ysa chyba dwa lata temu w tą Felganę, jeśli dobrze pamiętam, i to było jakoś w okolicach Gamescomu, to sobie zabrałem, żeby sobie pograć. To było dwa D, Celceta jest na Vicie trójwymiarowa. Polecam, super system walki. Ta historia jest troszeczkę gorsza, jeśli chodzi o to, co jest fajne w tej grze, no ale jest na tyle w porządku, że można sobie w to pograć, a system walki taki real-time'owy jest naprawdę bomba. Prosiliście o mój top dziesięć najlepszych gier tego roku. Umówmy się, że ja to zrobię już po nowym roku, a między innymi po to, żeby nie przedłużać, bo jest pewna ważna sprawa, o której mówiliśmy tydzień temu, która działa się przez cały tydzień i która swój finał w zasadzie ma dzisiaj. Czyli konkurs. Konkurs, w którym były ufundowane przez Sony Computer Entertainment Polska dwie nagrody, to znaczy dwie osoby za chwilę wygrają te nagrody. Takie zestawiki na P S N, stówka do zasilenia portfela i trzy miesiące, dokładnie dziewięćdziesiąt dni PlayStation Plus. Tych odpowiedzi było sporo, więc można poprawną odpowiedź. Jestem zaskoczony oczywiście pozytywnie popularnością tego konkursu. To jeden z moich pierwszych konkursów, jeśli chodzi o organizację, dokładnie drugi, więc jest dużo lepiej było niż przy okazji Crysisa trzy. Sporo, naprawdę sporo odpowiedzi. Poprawnych odpowiedzi było aż piętnaście i w tej oto misce jest piętnaście poprawnych odpowiedzi, a dokładnie piętnaście kartek, na których wpisane są maile tych piętnastu osób, które poprawną odpowiedź udzieliły, i wylosuję dwie takie kartki, czyli dwie osoby. I kiedy już wylosuję te dwie osoby, to po publikacji vloga skontaktuję się z nimi, umówimy szczegóły dotyczące wysyłki. Tam wszystko dokładnie opiszę, jak, gdzie, kiedy i będziemy się umawiać na odbiór nagród. Tak więc zaczynajmy. Zamknę oczy może.
Pierwsza karteczka, coś mi się tu przewraca. Najpierw przeczytam. Mam nadzieję, że nie będziecie mieć pretensji, że coś tutaj się pojawiają dane mailowe. Adam Woszczak, gmail kropka com. Nie wiem, czy będzie widać. Pewnie nie będzie, nie złapię ostrości. Więc jedno odkładamy. Zamykam znów oczy. Mielę, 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 mielę. Nie wiem, co wymieniłem. I drugi zwycięzca. mcdaro małpa gmail kropka com. Tym dwóm osobom, te dwie osoby dostaną ode mnie maile mm, związane z tym konkursem, e, związane z nagrodą i umówimy się dokładnie, jak to będzie dalej wyglądać. Jest trochę okres świąteczny, więc podejrzewam, że może to trwać dłużej niż <laughs> jeden czy dwa dni, ale to już zobaczymy dokładnie. Natomiast nie wiem właśnie, czy powiedziałem teraz z tych emocji, zapomniałem. Poprawna odpowiedź to Crisis Core Final Fantasy siedem. To jest gra, a tytuł utworu to Under an Apple Tree. Jest to gra, która pojawiła się tylko na PlayStation Portable, czyli P S P, i jest to jedna z najlepszych, moim zdaniem najlepsza gra na P S P, która się nie ukazała jeszcze w cyfrowej dystrybucji, w związku z powyższym nie mogę w to pograć na Vicie, więc gdzieś moje P S P zginęło. Ja wiem, komu pożyczyłem nawet, Piotrek, pamiętaj o tym, że <laughs> kiedyś będę musiał się po to zgłosić. Tak więc gratuluję tym dwóm osobom, które wygrały. Będę się z wami kontaktował zaraz po tym, jak się vlog pojawi. Sprawdźcie swoje maile. I jeszcze z takich kwestii vlogowych, moja recenzja ostatniej płyty Wezani. Zmontowałem ją wreszcie, więc sobie tutaj kliknijcie i zobaczcie, może Wam się spodoba recenzja, w sensie i płyta, i recenzja. Tak więc do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się. Jeszcze raz gratulacje dla zwycięzców. Trzymajcie się. Hej!